Witam gorąco z gorącego Meksyku. Dzisiaj zagramy sobie w końcu czymś innym. Zagramy sobie alchemią. Stara, dobra skelligijska alchemia. Dwie nowe karty, które doszły, które naprawdę wzmacniają ten deczek. Między innymi Otkel, który po zagraniu już ofiar dla Frei, gdy są na cmentarzu, po prostu Otkel daje nam zagranie z powrotem tych dwóch ofiar, co jest fantastyczne. Jest tempo bardzo, bardzo fenomenalne pod przede wszystkim mówców klanu, którzy w momencie, gdy przynajmniej dwie są na stole, to za każdą kartę alchemii wzmacniają się o 2 punkty, więc tutaj naprawdę można bardzo dużo punktów zrobić. Otkel obniża siłę do 1. Nasz Otkel ogólnie ma siły 10, spada do 1, więc 9 siły mu po prostu zabiera. W każdym razie od nowo możemy go sobie uleczyć i przy okazji wzmocnić o utraconą siłę, nie? Więc od nowa jak najbardziej też spoko. No a zaś jeśli chodzi o drugą nową kartę, no to wzmacnia wszystkie sojusznicze jednostki ludzi o 1. Jest to ok, nie jest to jakieś mega mocne akurat w tej talii, ale przede wszystkim druga funkcja tej karty jest dobra, czyli zacznij grę z 5 losowymi brązowymi kartami ludzi ze Skellige na twoim cmentarzu. To jest bardzo spoko, bo w takim razie już mamy jakieś jednostki na cmentarzu, więc już możemy od razu grać ofiary dla Frei, nie? Jednak chcemy jak najszybciej je zagrać, tak żeby potem rzucić Otkela i dwie ofiary dla Frei z cmentarza wyciągnąć i po prostu zagrać kolejne jednostki. Dobra, także tak się prezentuje talia, link znajduje się w opisie, no a teraz już przejdźmy do pierwszej gry. Naszym pierwszym rywalem będzie Syndykat. Będzie Syndykat, my rozpoczynamy.
Żyć sobie wsadźcie ten samozwańczy autorytet.
Fajnie, że jakieś tam karty nowe dodane właśnie pod trans bitewny, nie? Pod alchemię ogólnie. Tego mi bardzo brakowało. Kiedyś alchemia była mega, mega potężna. A teraz, no, mamy modrem, może być kruk, kłącza. Adeptka byłaby też fajna. Narzeczoną bym mógł wymienić. Ewentualnie ją na razie wymienię, bo i tak nie mam kiedy jej zagrać na razie. Oneiromancja super. Ekstra, dobra. Dobra, jest naprawdę w porządku. Ręka jest naprawdę ok. Możemy sobie właśnie rozpocząć od kruka. Co mamy na cmentarzu? No, powiem wam, mamy wojownika, bardzo fajnie. Wojownik super. Osadniczka, no to jest drugi wybór, nie? O to też, bo żądzę krwi jest mega mocne, ale no nie jest łatwe tą żądzę krwi mieć. Dobrze, a więc tak, rzućmy sobie jeszcze mówcę klanu.
Można widzieć, a być ślepym.
Sroka. Dobra. O, będę musiał maskę kliknąć. Te kłącza po prostu wywalę.
No, no, dobra robota.
No, kłącza sobie wywalmy w takim razie. Na spokojnie, nie? Ja już teraz ofiarę dla Frey jedną będę grał na pewno. Drugą Sonnej Romancji prawdopodobnie też. To wypadałoby zagrać.
Nie chcę zejść, trzeba urżnąć cały palec.
O, teraz mamy już na co, nie?
W tym fachu nie ma miejsca na przyjemność.
Dobra.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Elegancko. Ja nigdy nie rozumiem grania sroki.
Krasnoludom ulga na dziecko nie przysługuje.
Cholera, no tego nie rozumiem nigdy, nie? Po co się gra? To jest tak szczerze gówniana karta. Gdyby to na odnowieniu bez żadnych opłat dawało jedną monetkę, no to sztos, nie? Wtedy sztos, ale tak, no to nic nie dostajesz tak naprawdę. Tylko przechowujesz te monety na określony moment. Ale dla mnie to jest bez sensu. Dobra.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Tego mi się nie opłaca. No to oczywiście, że damy sobie to.
Myślisz, że na bezbronną trafiłeś? To pomyśl jeszcze raz!
Mhm. Nie no, ja zaraz będę pasował, no co ja więcej tutaj mogę zrobić? Jeszcze mogę Wyszowora teoretycznie zagrać w jakąś alchemię, ale... Kurwa, to już boli trochę. O, ładnie.
S pasuje. Rywal trochę tych punktów musi zrobić. Co prawda ma te monety, nie? No 4, 6, 8, 9 monet jest. O, bez problemu to zrobi. Nawet mimo tego, że ma te krwawienie, to zrobi te punkty. Jeszcze bank Vivaldiego, także w ogóle super. 5 monet, kontrakt. O, ale wydał wszystkie monety na mieszczanów. <laughs> Okej. No dobra, w takim razie wygrał rywal tą rundę. Ale wyciągnęliśmy od niego mieszczanów jednych. To mnie cieszy. Mnie bardzo cieszy. Do wymiany. Ale kurwa słaba ręka, co jest? Na szczęście rywal pasuje, także pod gąbczastym.
Sięgajcie, gdzie wzrok nie sięga.
Dobra, super. Akurat mamy tak, mamy do wskrzeszenia dwóch mówców klanu. Także no naprawdę jest kurde dobrze. Jest mocno. Jeszcze o, trafił nam się kolejny. Ją też sobie zostawimy. Adeptka zostanie, bo to nam fajnie podpala wszystko. No, wątpię, że blokada mi się tu przyda. No i myślę, że tego kapłana wymienię. Kurde, no bo patrzcie na to, no nie mamy... Ani nie mamy kurwa scenariusza, ani nie mamy Otkela. Gównianie to wygląda. Jest! Dobrze. Dobrze. W takim razie na spokojnie zagrajmy sobie
Człowiek to jeno aroganckie zwierzę.
mówcę. Zobaczymy, co się wydarzy. Świeca, w porządku, to nam dalej nie zbija mówcy, więc no elegancko. Lecimy od razu ze scenariuszem.
Kto mi znów podwędził grzybki?
No, jak tak będzie, to będzie super. Jeśli teraz nie zbije mi tych mówców i nie zbija ich. Ja. No to teraz milion punktów. Nie no, teraz to już mamy masakrycznie dużo punktów. Proszę bardzo, Otkel. Piękna karta.
Tej, która jest dziewicą matką.
Cyk. Cyk.
Można widzieć, a być ślepym.
Ja pierdolę. Pięknie. Pięknie. W jednym zagraniu ile punktów teraz poleciało. Piękna sprawa. Dobra, to teraz tak. O, trochę uzdrowiliśmy tego Otkela. Więc no teraz musimy tego myszowora zagrać, no bo potem już nie będzie za bardzo kiedy. Czekajcie, od nowa, ile mi od nowa da? 10 punktów. 10 punktów. No to i tak, no to jest lepsze niż jakaś piana czy ten. O! Dobra.
Jeśli trzeba, to pomogę.
W takim razie zmiana planów. Tyk. Teraz byśmy w takim razie kapłana zagrali, albo... Aj, trzeba też Fukusję zagrać. No to są takie karty, które czasami naprawdę nie ma czasu ich zagrać. Co byśmy w ogóle wyciągnęli stąd? Kruka. Czekajcie, kruk. Bez alchemii też się kruka da z tego wyciągnąć. Dobra.
Twoje potomkinie ukochane będą jeno ofiarami dla Meluzy.
Dobra. 35 do 75. Nie no, wygląda to naprawdę kurde solidnie, nie? Dobrze to wygląda. Jeszcze mamy całego naszego lidera. No, adeptka też tutaj mega odpali.
Piękny dom, tylko zagracony. Zaraz temu zaradzimy.
Ale my najpierw musimy i tak zagrać tutaj kapłana, nie?
Rozpal nasze trzewia!
Hmm?
Już ja ci pokażę, delikatną! Aż mi w krzyżu strzyka.
Lecimy. Cyk. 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 A od razu sobie wszystko zagrajmy.
Tyk, dobra, kurde, nie no. A ja wzmocniłem tego kruka. Kurwa, tego akurat nie chciałem. O. Tutaj pomyłka z mojej strony, trudno. Ale też ta Ixora bardzo małe punkty robi aktualnie. Mhm, dekret. 2, 4, 6, 7. No ja muszę...
W moich ramionach łatwo zapomnieć o ojczyźnie.
Okej.
No, zjedz stronga. Strong daje siłę.
2, 4, 6, 7. 14 punktów teraz dała. Plus daje nam fajny cmentarz. Ta karta nie jest zła. Ta karta naprawdę nie jest zła i bardzo ważna jest pod Otkela, nie? No bo jednak te ofiary dla Frey... Te ofiary, tak, ofiary dla Frey trzeba zagrać szybko. No a jak nie ma się nic na cmentarzu, no to co się zagra? Wtedy nie jesteś w stanie nic zagrać.
Boli? Dobrze, bo już się martwiłem.
No i dobra, w takim razie
Nie ma ja, jest tylko my.
elegancko. 156 do 82. Zobaczmy, czy rywal to zrobi. No, Ixora giga słaba jest, zbija nam kruki za 2 punkty, to nie jest ważne. Ale no zobaczmy, może jakieś Irden coś... A nie, Irden już tak nie działa, nie? 96 do 150, także pięknie. Przejdźmy do następnej gry. A w następnej grze zmierzymy się z krasnoludami. Ja ogólnie po tej nagrywce będę nagrywał krasnoludy, także no już spoiler, co będzie następne. Ciekawe, co tutaj jest na cmentarzu. No. A mówca zawsze spoko. Ciekawe, co my tu mamy. O, proszę bardzo, jak oddało teraz. Adeptkę mamy nawet do wskrzeszenia. Super. No to jest jak najbardziej eleganckie, obiecujące. Blokady to tutaj nie ma raczej. Mówca zostaje. To zostaje. No, bez ofiar, kurde, trochę szkoda.
Dobra rada, nie trzęść tym. Nie ma ja, jest tylko
Krasnoludzki wóz bojowy. No on pirotechnika raczej nie będzie klikał. Może w następnej turze. No zobaczymy. My sobie kapłana zagrajmy. Dobrze, żeby ten silnik jakiś był, nie? No plus na pewno też jest taki, że to rywal rozpoczął, więc możemy na spokojnie sobie tutaj grać. Akurat trafił ładnie.
Człowiek to jeno arogancja.
Lecimy jeden mówca, drugi mówca, a potem już pogramy modremy. Straceniec.
To mi znów podpędził grzybki.
Dobra. Teraz lecimy z modrem. Oj. No i w tym momencie wszystko się zmieniło. Musimy spasować, bo już punktowo no po prostu nie dam rady nadrobić tego. 36 do 7. Spoko, spoko. Eudora. No, musimy te ofiary, kurde, zagrać. Scenariusz jest. Jest pani Morza. Narzeczona Morza. Złocista jest ofiara. Elegancko. O, i nawet kruka mamy. Dobrze. Może być. Może być. Oj, ale tu chyba na 2-0 będzie grane. No jak będzie grane na 2-0, no to ciężko będzie, ciężko. Byśmy wskrzesili jednego mówcę wtedy. Munro. Dobra, scenariusz leci u nas w takim razie.
Jednako ufajcie i sercu, i rozumowi.
Bo jak nie, to po prostu nie ogarniemy za chwilę tego. No, czyżby tutaj pasu rywala? Nie ma tego pasu, no dobrze. I zbije mi to. Ale pic. Ale pic.
Sięgajcie, gdzie wzrok nie sięga.
Dobra, fajnie. Teraz zagranie ofiary. Kolejnego mówcę, no elegancko, nie? Elegancko, modremy sobie zagramy. Nowigradzka Sprawiedliwość. Ale kurde, przecież teraz ten krasnolud mi zbija mówcę.
I żebym cię tu w szarzu więcej nie widział.
Więc no. Dlaczego on tak zagrał? Nie wiem.
Służymy tej, która jest dziewicą matką.
Nie mam pojęcia. Dobra, tu na spokojnie. Tej piany na razie nie będę zużywał. Ja postaram się zagrać bez zużycia jej. Mhm. Możemy modrem zagrać. Może jeszcze na spokojnie. Hartowanie. Kurde, dużo tych silników, nie? Kurwa, za dużo tych silników. Ciężko, bardzo ciężko. Trzeba myszowora chyba zagrać. Myszowora, abyśmy zagrali w ofiarę kolejną. <coughs> Zbijemy kruka i zagramy modrem.
Musimy się trzymać razem.
Myślę, że musimy to zrobić po prostu.
Jeśli trzeba, to pomogę.
Ofiarę.
Modron Freja jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Moglibyśmy jeszcze też w mówce polecieć, no ale chyba polecę w adeptkę mimo wszystko, odpalę przynajmniej.
Zacna będzie z tego trucizna.
Dobra. O, wracamy, wracamy. Punktowo trochę nadrobiliśmy teraz. Jest hartowanie.
Chów mahakamski.
Najlepszy oddział na całej zasranej północy.
Dobrze, no potem nie będzie kiedy chyba, więc trzeba będzie ją teraz zagrać. Albo na spokojnie jeszcze. <clears throat> Na spokojnie, spróbujemy. O, ostatnia karta. Zoltan! Potężnie, bardzo potężnie. Kurde, szczerze nie wiem, czy no nadrobię i tak, i tak, ale no bardzo, bardzo mocno rywal, mimo wszystko.
Okaż łaskę, daj szybką śmierć.
Tu polecimy i... Czekajcie, tutaj piana teraz mi da 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11 punktów. 11 punktów. Mimo Dremda mi tyle samo. Kurde. Kurde, czyli będę musiał i tak kartę zagrać. Ewentualnie zrobię coś takiego. Dobra. Mamy kartę w takim razie przewagi. Nie mam lidera, rywal nie ma lidera. Piana zużyta, ale my przynajmniej mamy kartę jeszcze. On karty nie ma. Pięknie! Ale mi się ręka trafiła. Boża. Ręka Boża. <laughs> Pięknie. Na odnowę na przykład. Tego fotkela. O kurde. To jest piękna sprawa. Teraz tak, na spokojnie. Co ja bym wskrzesił? Mówców to mi się nie opłaca. Na pewno kruka byśmy wskrzesili, to jest 8 punktów, więc git. No i nie wiem, czy kapłana.
Proście, a będzie wam dane.
Pochyl głowę przed Modron Freją. Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Dawaj śpiewaczkę.
Przynoszę wieści od szanownej matczyny.
Jeszcze Fukusję trzeba będzie za chwilę zagrać. Nie wiem, czy w Myszowora w sumie. Myszowor ma 8 i 8. Byśmy odnowę wyciągnęli. O, byłoby nawet, kurde, obiecująco. Tak ta Fukusja nic teraz już nie zrobi. Punktowo.
Za karę, żeś złamał mi serce. Już nigdy nie zaznasz spokoju.
Ale już wtedy nie, wtedy się uleczy, już nie będę miał kompletnie nic więcej do roboty, nie? Więc nie, więc lepiej byłoby chyba... Znaczy lepiej byłoby zagrać Axela, tak mi się wydaje. Mimo wszystko.
Słyszę słodkie kolory jutra.
Wygrywamy. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i powodzenia na szlaku.